A ty tańcz, tańcz papi, tylko tańcz, tańcz papi. Tańcz, tańcz papi, tylko tańcz, tańcz papi. Tańcz, tańcz papi, tylko tańcz, tańcz papi. Tańcz sobie w szafie, tak, o tak, tylko tańcz, tańcz papi. Tańcz, tańcz papi. Tańcz, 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 tylko papi, tańcz. Tańcz, tańcz papi. Tańcz, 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 tylko w szafie, tylko w szafie. Lubię placki, dawaj mi gołąbki też. Papi, proszę tutaj cię. Zatańcz dla mnie, zatańcz dla mnie. Oh yeah. Papi, proszę cię, Kacper tutaj jest i Julia też. Za szafą chowa się. O tak, ja jej nie znajdę. O nie. A ty tańcz, tańcz, papi, tylko tańcz, tańcz, papi, tylko tańcz, tańcz, papi, o tańcz, tańcz, papi, tańcz, tańcz, papi, tylko tańcz, tańcz, papi. Julka wymachuje dupą w szafie, o tańcz, tańcz, papi, tylko tańcz, tańcz, papi, ale tańcz, tańcz, papi, ale dobra, już się bit kończy, więc pa.